Możemy składać. No tutaj. Z brzega, najbliżej. Jako chrześcijanie w ich intencji, bo też tam zginęli chrześcijanie, co prawda prawosławni, ale nasi bracia, w ich intencji odmówmy modlitwę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Podejdźmy, przyjaciele, troszkę bliżej kamery, żebyśmy mogli kilka słów powiedzieć refleksji, co się wydarzyło. Dlaczego tu jesteśmy? Chodźmy, chodźmy. Tu będzie trochę ciszej.
Zapraszam wszystkich kolegów, którzy mają odwagę stanąć solidarnie w tragicznych chwilach naszego bratniego narodu rosyjskiego, który jest pogrążony w żałobie. Jest dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Dwa dni po tragedii katastrofy lotniczej nad Morzem Czarnym. Dowiedzieliśmy się z mediów, że spadł samolot wojskowy Rosji, na pokładzie którego znajdowali się ci, których znaliśmy osobiście, bo uczestniczyliśmy w ich występach, czyli chór wojskowy Aleksandrowa. Chór, który istniał od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Istnieje, bo nie możemy powiedzieć, że wszyscy jego członkowie zginęli. Ale zginęła elita, trzon tego chóru. sześćdziesiąt trzy osoby bodajże. Wiemy, że ostał się jeden na lotnisku solistów, cudownie ocalony przez to, że urodził mu się synek. Jest to jakiś znak nadziei dla Rosjan i dla nas, żeby nigdy nie popadać w rozpacz, że zawsze z ciężkich takich sytuacji tragicznych można się podnieść. I wierzymy, że ten chór nadal będzie śpiewał. Jedni będą śpiewać dla Pana Boga już tam, po tamtej stronie, a ci, którzy tutaj będą tworzyć dalej, dalej tę siłę duchową narodu, bo chóry są siłą ducha narodowego. I takim właśnie chórem jest chór Aleksandrowa. My mamy doświadczenie z walk właśnie takich duchowych, kiedy poprzez siłę śpiewu między innymi walczyliśmy z okupantami. Właśnie ci Rosjanie lecieli do walki z okupantami, którzy niszczą nasz zaprzyjaźniony naród syryjski. Naszych braci chrześcijan, którzy tam mieszkają. To właśnie ten chór leciał na koncert noworoczny dla żołnierzy rosyjskich, którzy tam stacjonują w Syrii i bronią naszej cywilizacji. Łączymy się solidarnie z ich bólem, bo to jest uderzenie w serce Rosji. Tak jak tu rozmawiałem, będąc od dwóch dni tutaj pod ambasadą, przychodząc z niektórymi Rosjanami, to naprawdę są, jedni są zrozpaczeni, to znaczy mają w sobie ból, a drudzy mają determinację walki, że jeszcze bardziej ich to wzmacnia, bo podejrzewają, że nie był to wypadek, że to wrogowie tak zadziałali, żeby zniszczyć, złamać ducha narodu. Tego ducha narodu rosyjskiego się nie da złamać, bo już wielu próbowało i wiemy z jakim skutkiem. Tak samo ci, którzy stoją ewentualnie za tym zamachem, niech sobie zdają sprawę, że tylko wzmocnią tego ducha.
Dla podkreślenia naszej solidarności mam tutaj taki obrazek i bardzo prosiłbym, żeby go dobrze skadrować, żeby to przesłanie z tego obrazka szło dalej. Jest to symbol jakby naszej łączności z bratnim narodem rosyjskim, który jest w walce. My nie walczymy teraz z bronią w ręku, ale walczymy jak się da duchowo. Dlatego tu jesteśmy między innymi. Chcemy dać wyraz przede wszystkim tej więzi, jaka nas łączy, chrześcijan, a także jako Słowian. Że ci, którzy cierpią teraz, te rodziny, które są pogrążone w bólu, bo przecież zostawili żony, dzieci, swoich najbliższych w bólu. Rosja płacze dzisiaj. Widzimy na ambasadzie Rosji tu w Polsce, w Warszawie, opuszczoną flagę. Jest to symbol żałoby. My chociaż w ten sposób staramy się, taki spontaniczny. Zebraliśmy się zaraz po świętach. Odeszliśmy dopiero co od stołów świątecznych, gdzie uczestniczyliśmy w wielu radosnych spotkaniach, ale nie możemy być spokojni i spokojnie na tym przejść do codziennego życia, jeśli nie oddamy też hołdu cześci dla tych żołnierzy, dla tych członków chóru, tych artystów, jak i ich rodzin. Bo to na tym polega właśnie więź między Słowianami, że o sobie myślimy ciepło i liczymy na siebie, możemy na siebie liczyć. Rosja walczy z naszymi wrogami, dlatego mamy obowiązek przy niej stanąć. Wiemy, kim jest ten wróg, który niszczy nas od wielu wieków. I wiemy, że Rosjanie dzisiaj nadstawiają głowę za nas. I wiemy, że jeśli my oddolnie się nie zorganizujemy, to nie mamy co liczyć na te władze polskojęzyczne obecnie. Jak była tragedia, jak w Paryżu doszło do zamachu terrorystycznego, to cały rząd pani Szydło był obecny pod i w ambasadzie Francji. Tutaj prawdopodobnie nie przyjdzie nikt z rządu polskiego, polskojęzycznego. Dlatego my, organizując się jako ci patrioci z różnych organizacji patriotycznych, kombatanckich, jesteśmy tutaj. Mówię głośno, że, żeby nas nie przegłuszały te samochody, które tu przejeżdżają. Jest dosyć y, nieprzyjemna pogoda, ale jesteśmy. Liczymy, że będzie wystawiona księga kondolencyjna, tak jak poprzednio przy zamordowaniu ambasadora w Turcji była tutaj wystawiona, także liczymy, że, że będzie i w przypadku tego, tej tragedii, jaka się wydarzyła.
Chciałem poprosić moich przyjaciół, kolegów, żeby każdy z nas coś powiedział od siebie, żeby było wiadomo, że jesteśmy tutaj z różnych środowisk i mamy podobne uczucia, że chcemy uczcić, uczcić te ofiary. Bardzo proszę.
Jako, jako prezes Stowarzyszenia Spadkobierców Polskich Kombatantów drugiej Wojny Światowej i jako muzyk wyrażam żal, smutek i składam hołd wszystkim najwspanialszym muzykom, którzy zginęli w katastrofie.
Jestem członkiem Stowarzyszenia Spadkobierców Polskich Kombatantów drugiej Wojny Światowej, oficerem Wojska Polskiego w stanie spoczynku. Pragnę podkreślić, że jako żołnierz Wojska Polskiego obecność moja i moich przyjaciół ze Stowarzyszenia Spadkobierców, obecnych tutaj, również wojskowych, dokumentuje fakt jedności i historycznej roli Braterstwa Broni polsko-radzieckiego z okresu drugiej wojny światowej. Tam w katastrofie lotniczej zginęli artyści, żołnierze Armii Radzieckiej, obecnie Armii Rosyjskiej. To byli nasi towarzysze broni. Jako żołnierze w Stowarzyszeniu Spadkobierców Polskich Kombatantów drugiej wojny światowej podkreślamy, że Armia Czerwona w latach ofensywy w kierunku na Berlin, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czterdziestym piątym wyzwoliła naszą ojczyznę. Nie zniewoliła, a wyzwoliła. Będziemy to ciągle podkreślać wbrew wszystkim opiniom niepolskich, wbrew wszystkim opiniom tych obywateli polskich, którzy są szowinistami polskimi. My, pokolenia powojenne, nie urodzilibyśmy się po wojnie, gdyby Hitler zwyciężył Stalina. Nasza ojczyzna, Polska, nie powstałaby jako państwo po brutalnej wojnie, gdyby nie zwycięstwo Stalina nad Hitlerem, gdyby nie zwycięstwo, które przynieśli żołnierze, prości żołnierze frontowi Armii Czerwonej. To byli Słowianie.
Udowodnili, że ducha Słowian, ducha przede wszystkim Rosjan, Słowian nie da się zniszczyć. A Holokaustu całego narodu rosyjskiego i wszystkich narodów słowiańskich nie zdoła zniszczyć żadna moc. I to dzisiaj chcemy zaakcentować. Tam w katastrofie lotniczej, której przyczyny, wierzę w to, obiektywnie będą wyjaśnione. Zginęli żołnierze, artyści, a więc ludzie po dwakroć wolni duchem swoim. Wolni duchem, który dawała im odwaga żołnierza, i wolni duchem, który daje nieskrępowany symbol artyzmu. Artyści to wolność, to ludzie wolni. To ludzie, którzy niosą na sztandarach wszystkie największe wartości humanitarne, wbrew wszelakim wrogim siłom. Niski pokłon tym, którzy odeszli w tej tragicznej katastrofie i bratnie słowiańskie, polskie słowa solidaryzmu. Cześć pamięci żołnierzy, artystów Armii Rosyjskiej. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Cześć. Przyłączając, przyłączając się do moich przedmówców, chciałem złożyć bratniemu narodowi rosyjskiemu wyrazy wielkiego współczucia.
Jak się dało głośno.
Stracili kwiat artystów, oficerów, podoficerów, w ogóle żołnierzy rosyjskich. Także jeszcze raz głęboko w uniżeniu składamy bratniemu narodowi rosyjskiemu wyrazy kondolencyjne, współczucia. I niech się odrodzi jeszcze ten chór, który będzie śpiewał, a my jako Polacy go z sercem jeszcze w Polsce przyjmiemy.
Pięknie. Tu kolega powiedział, że chętnie sercem przyjmiemy, czekamy na odrodzony chór Aleksandrowa. Ile radości nam sprawiał ten chór wielokrotnie będąc w Polsce. Ja osobiście słuchałem go w sali kongresowej. Sala kongresowa wypełniona po brzegi. I zobaczcie, jak, znaczy ci, którzy pamiętają, jak potrafili się wobec nas pięknie zachować. Śpiewali między innymi polskie pieśni patriotyczne. Przepiękne wykonanie ma- czerwonych maków na Monte Cassino niejednego Polaka rozczuliło. I kto ma zachowane płyty z tego okresu, to powinien je trzymać jak relikwie i puszczać dalej.
Bo to jest przykład. Niemiec by tak nie zaśpiewał nam, Żyd by nam nie zaśpiewał tak pięknie, ani nikt inny. Tylko Słowianin potrafi poczuć także słowiańskiego ducha polskiego. Dla nas to ta muzyka, ten śpiew trafia do serca. Nam nie potrzeba wielu słów i jakichś politycznych czy ideologicznych jakichś elaboratów. Wystarczy wspólne uczestniczenie w pięknej, w pięknym przedstawieniu, w pięknej, pięknym koncercie, a czujemy się jak u siebie, jakbyśmy byli ze sobą we własnym domu. I to jest, to jest piękne. Nas, Słowian, nie trzeba namawiać szczególnie jakimiś przepisami czy ustawami do tego, żebyśmy się przyjaźnili. Wystarczy, że będziemy obcować ze sobą w naszej kulturze rodzimej, nie narzuconej nam z Hollywood czy Bóg wie jeszcze yy, skąd, ale na pewno powinniśmy wracać do korzeni, do tego, co nas łączy. Wszystkich zachęcam do tego, żeby posłuchać chóru Aleksandrowa. Przypomnę, od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku ten chór istnieje i niesie nadzieję, niesie siłę ducha i ugodzenie takie w serce, bo to jest ugodzenie w serce Rosjan, nie może być dla nas obojętne. To tak jakby nam zabić tych ambasadorów, którzy nieśli polską kulturę w świat, tak jakbyśmy stracili Mazowsze, chór reprezentacyjny i zespół reprezentacyjny Wojska Polskiego, który jest w ogóle zredukowany teraz. To nie jest to, co kiedyś, jak Polacy pięknie prezentujący się w polskich mundurach głosili chwałę Polski. Nie podobało się, że to był chór stworzony, zespół w czasach Polski Ludowej i dlatego jest tak marginalizowany, ale my powinniśmy mieć, wrócić do, do takiego chóru, do, takiej, do takiego zespołu, który będzie nas reprezentował, naszą siłę rodzimą, nie żadne NATO czy jakiś inny układ polityczny, tylko naszą polską armię, naszych polskich żołnierzy. I można tylko pozazdrościć Rosjanom, że pomimo takich ciężkich chwil Żydobolszewi, jak mordowano Rosjan, oni tego ducha przechowali. Właśnie choćby w pieśni, wolnej pieśni, tej wojskowej, która dodawała sił w ciężkich chwilach i zarówno wtedy, kiedy Rosjanie przegrywali, jak i wtedy i pod Stalingradem, i jak szli z nami, i pod Lenino, i w Berlinie już. Słychać było pieśni rosyjskie, piękne, bojowe, zachęcające do walki. I teraz też ci Rosjanie, ci artyści lecieli tam do Syrii, żeby wesprzeć tych chłopców, młodych Rosjan często, którzy giną za naszą cywilizację, w naszej sprawie. O tym trzeba pamiętać. Naszą sprawą wspólną jest to, żeby, żebyśmy zwyciężyli w Syrii, bo to jest miejsce styku dwóch, dwóch cywilizacji, cywilizacji miłości i cywilizacji śmierci.
I teraz powinniśmy się opowiedzieć jednoznacznie. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy uczestniczą tutaj w tym naszym skromnym spotkaniu pod tą ambasadą w taki no niezbyt sprzyjający dzień, bo dużo ludzi już pojechało, naszych przyjaciół do pracy, musieli pojechać. Niektórzy chcieli być, ale muszą już prosto do pracy ruszyć od świąt. Ale tym akcentem naszym polskim, solidarności z bratnim narodem rosyjskim, chcemy im powiedzieć, składając tu kwiaty i paląc znicze, że modląc się, że jesteśmy z nimi w tych trudnych chwilach. I to nie jest na, nakręcane gdzieś z zewnątrz od władz rządowych, państwowych, tylko od zwykłych Polaków, tych oddolnie, którzy tak czują, od serca. Dziękuję serdecznie. Mówił Sławomir Andrzej Zakrzewski, Ruch Suwerenność Narodu Polskiego. I wszystkich moich rodaków zachęcam, żeby tu przychodzili i oddawali hołd tym żołnierzom, którzy nas ubogacali swoim pięknym śpiewem i solidaryzowali się z narodem rosyjskim pogrążonym w smutku i żałobie. Serdecznie dziękuję.